Witam serdecznie. Niedawno się przesiadłem na Windows jedenaście i używam interfejsu Behringera. Behringer o numerze U M C dwieście cztery i dwieście cztery H D. Sterowniki producent wypuścił niby dedykowane pod Windowsa jedenaście, ale u mnie w Studio One, bo takiego, bo takiego oprogramowania używam wielośladowego, czyli D A W-a, pojawiły się dropy przy odtwarzaniu, czyli takie nieprzyjemne dźwięki co jakiś czas. Testowałem również sterowniki pięć dwanaście, pięć pięćdziesiąt dziewięć i dopiero zainstalowanie sterowników cztery trzydzieści osiem pozbawiło tych nieprzyjemnych rzeczy, czyli tych dropów w odtwarzaniu. No i na chwilę obecną mogę powiedzieć, że poradziłem sobie. Jeżeli ktoś ma takie same problemy, żeby długo nie szukał i nie kombinował, przesiąść się na te stare sterowniki cztery kropka trzydzieści osiem. Na chwilę obecną one działają najlepiej. Jeszcze raz powiem, że używam oprogramowania Studio One i w Studio One takie krzaki mi się zrobiły po przesiadce się na, z Windowsa dziesięć na Windows jedenaście, ale już jest wszystko opanowane. Pozdrawiam.